Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Walczymy dzisiaj o przypinkę w kształcie wieży. Faworyzowane rodziny to jest niedźwiedzi, jeleni, pogromców i ninja. Jakbym chciał którąś z tych rodzin pograć, to niestety nie bardzo mam w czym wybierać. Eee... <clears throat> Pogromcy nie mam nawet jednego, chyba że czterogwiazdkowych. Ninja mam w sumie tylko hmm, Tora. Jelenie są nieporobione, bo dopiero Torbena chyba wziąłem. Tu Winnie jest na trzydziestym. No mam Ciliana, przepraszam, Ciliana mam zrobionego, bo kiedyś używałem do eventów. Także no, przykro mi, chyba zagram tym, co było. Ehm, może z próbą grania ninją. Albo zamiast Gastil. Gastil jest fajny, bo podbija te obrażenia, nawet mm, konkretnie. Zastanawiam się, czy dałoby radę zamiast Fary przejść za pomocą właśnie Tory. No więc spróbujemy. Najwyżej będę płakał <laughs> ze szczęścia. Okej. Dobry początek. No i teraz jest właśnie to śmieszne, że fajnie by było już odpalić Torę. No nic, spróbujemy. No. Cienko, nie? Nie za wesoły wynik. Kurde, ale mnie ktoś bombarduje. Ciekawe kto. Matko święta. Znaczy ja wiem kto. Ja nie będę teraz odczytywał. Musicie wytrzymać tę chwilę klikania. O, o, o. Panie. No nie, Tora i Ludwik to jest kiepskie połączenie. Odpalmy sobie z tego ładunku. Dobra, zróbmy tak. Naładujemy sobie i z kontrataku to pójdzie dokładnie. Teraz mamy trzy paski. Może to trochę lepiej pójdzie. Farta oczywiście nie miałem, bo i po co?
<clears throat> Jejku, no. Dajcie. Pójdzie fart? Nie poszedł fart. No dobra. Ludwik już nie ciągnie. Tutaj troszeczkę podupadło. Dobra, jedziemy tak. Niestety Tora zawodzi. Liczyłem trochę na farta. Farta nie ma. Zobaczmy, czy mi się przyfarci tu. Niestety nie. A teraz? No nie. No i tak jest właśnie grać postaciami wyróżnionymi. Sam się zabił. No cóż. Trudne nie było. Poszło starą metodą ludwikową. Zmieniamy sobie przypineczkę. I za to łapka w górę i pozdrawiam, cześć.